Wiesz, że możesz zaoszczędzić nawet parędziesiąt tysięcy, podejmując dobrą decyzję finansową, biorąc kredyt? Czy wiesz, że nie musisz obchodzić wszystkich banków, żeby poznać najlepszą dla siebie ofertę? Jak tego wszystkiego dokonać? Dzisiaj ze mną Paweł Gluza, nasz doradca kredytowy, z którym współpracujemy od samego początku naszej działalności. Paweł, dlaczego w ogóle warto skorzystać z Twoich usług?
Przede wszystkim dlatego, że porównujemy w jednym miejscu wszystkie oferty, a różnica pomiędzy najdroższą a najtańszą ofertą to często czterysta złotych. Czyli w skali całego okresu kredytowania możesz zaoszczędzić pomiędzy siedemdziesiąt a sto tysięcy złotych na jednej wizycie u doradcy kredytowego. Podczas spotkania z nami weryfikujemy Twoją zdolność kredytową, dzięki czemu uzyskujesz informację o tym, jaką kwotę maksymalnie możesz uzyskać z banku, a także sprawdzamy Twoją historię kredytową, dzięki czemu Twoje szanse na otrzymanie finansowania rosną. Kolejna korzyść płynąca ze współpracy z doradcą kredytowym jest taka, że wszystkie formalności załatwiasz z nami przy jednym stole. To my reprezentujemy Ciebie w banku, a Ty przychodzisz do tej instytucji tylko podpisać umowę kredytową. Wszystkie konsultacje z nami są absolutnie bezpłatne.
Jeżeli planujesz zakup nieruchomości i chcesz posiłkować się kredytem, zapraszamy Cię na bezpłatną konsultację finansowo-nieruchomościową.